Dzień dobry, cześć i czołem. Z tej strony wasz ogniomistrz Artur. Dziś na warsztat biorę temat rozległy jak ocean, a mianowicie kociołek, pieczonki czy duszonki. Co region to inna nazwa i co dom to zapewne inna receptura. Ja podzielę się z wami moim pomysłem, który nazwałem fantazyjnie farmerskie duszonki. Najpierw oczywiście wszystkie składniki obierz i umyj, potem pokrój je w sposób dla Ciebie wygodny. Ja akurat robię to w grubszą kostkę, ale równie dobrze mogą to być plastry. Jeśli składniki są małe, tak jak na przykład te pieczarki, spokojnie możesz pozostawić je w całości. Przy delikatnych produktach nie ma strachu, że pozostaną surowe. Oczywiście możesz wykonać duszonki w wersji wege. No wtedy nie będą może farmerskie, tylko na przykład duszonki fit. W mojej wersji jest jednak na bogato, bo akurat w lodówce miałem głowy polędwicy wołowej, które zostały mi z wczorajszego bankietu, zatem też pokroję je w kostkę. Kiełbasa wystarczy w plastry, a boczek w paski. Oczywiście mięso absolutnie nie jest obowiązkowym składnikiem tego dania. Teraz biała kapusta. Liście odkładam do wyłożenia naczynia, a resztę siekam sobie na mandolinie. Oczywiście możesz też pokrążać kapustę ręcznie, po prostu nożem. Na koniec wszystkie składniki dopraw solą, pieprzem i paprykami, ułóż je w odpowiednim naczyniu. A danie wykonam w naczyniu do zapiekania firmy Grillweb, które jest naszą nową marką i które już niedługo będziecie mogli zakupić zarówno w sieci naszych sklepów stacjonarnych, jak i internetowych. Naczynie wystarcza dla czterech osób, dlatego możemy taki rarytas przygotować sobie po prostu na obiad. Kolejność układania w zasadzie nie ma żadnego znaczenia. Równie dobrze można wszystkie składniki wymieszać razem w jednym dużym naczyniu i potem układać do opiekacza.
Jeszcze na górę trochę przypraw, pokrojony boczek. Wszystko to delikatnie należy ugnieść i na koniec podlać odrobiną bulionu. Bulion powinien spowodować to, że danie po prostu nie będzie przywierać od spodu. Całość wieńczymy jeszcze <laughs> liśćmi z kapusty. Ładnie układamy i szczelnie zamykamy. Jak widzicie, nie mam tutaj w moim kłanie otwartego ognia, tylko żar. No wszystko po to, żeby nasza potrawa się nie spaliła. No i po około dwudziestu pięciu minutach wszystko jest gotowe. Proszę bardzo, sezamie, otwórz się i o właśnie, można nasze farmerskie duszonki serwować. I jeszcze może odrobina szczypioru. No i proszę bardzo, możemy się delektować. Życzę miłej zabawy z kociołkami, smacznego i cóż, do zobaczenia w następnym przepisie. Trzymajcie się smacznie, pa pa!